Chwała Panu Bogu. Będę dzielił się Słowem Bożym ku naszemu zbudowaniu. Bóg tak wspaniale to uczynił. Patrzę, że codziennie, właśnie można powiedzieć co niedzielę możemy się spotykać. Bóg daje nam wszystko, że po prostu daje nam i wspaniałą pogodę i możliwości, że możemy tu być. Możemy być po to, żeby nawzajem się budować. Tak jak już tu było mówione, Bóg dał dary do swojego Kościoła. Te dary powinny się przejawiać. Może czasami myśleliśmy, że ten dar to tylko, tak jak Stasiu mówił, jedna poszczególna osoba ma. Nie, te dary po prostu są dane każdemu z nas. Każdy brat, każda siostra ma jakiś dar. I to Bóg rozdziela te dary poszczególnie jak chce. A to wszystko ma służyć ku wspólnemu zbudowaniu, żeby Kościół Boży się budował, żeby wiedział, jak żyć, postępować w tym świecie pełnym zła i nienawiści. Pragnę dalej czytać list Jana, <clears throat> tak jak już tu zacząłem. Możemy się rozkoszować tym Bożym Słowem, które jest tak cudowne. I gdy je czytamy rozdział po rozdziale, widzimy, jak wiele rzeczy Pan Bóg chce nas nauczyć poprzez swoich sług, tutaj w liście Jana, poprzez apostoła Jana. I wspaniałą rzeczą jest to, jak każdy rozdział do nas przemawia. I ważną rzeczą jest to, żebyśmy tak dokładnie wnikali w to Słowo Boże i w życiu, w domu, gdzie siekolwiek znajdujemy, starali się żyć według tego Słowa. Zapamiętywali to Słowo i starali się żyć. Patrząc na list Jana, Jan napisał ten list, abyśmy byli, mieli pełną radość, żebyśmy się cieszyli. Potem napisał, dając nam przestrogę, żebyśmy nie grzeszyli, żebyśmy uważali na zwodzicieli. I celem ostatnim jest napisane to, żebyśmy wiedzieli, że gdy wierzymy w imię Jezusa Chrystusa, a więc to, co Jezus Chrystus uczynił, mieli pewność, że mamy życie wieczne. I na każdym, w każdym rozdziale można było zobaczyć coś wspaniałego. W pierwszym rozdziale zobaczyliśmy Boga światłości i możemy być dziećmi światłości, jeżeli będziemy chodzić w ciemności, a nie w, ciemno, w światłości, a nie w ciemności. W drugim rozdziale Jan nas nauczał, że mamy zachowywać przykazania Boże, że mamy trwać w przykazaniach, że mamy postępować tak, jak Pan Jezus postępował, nie być samolubny, brać przykład z Pana Jezusa, jak On miał ścisłą relację ze swoim Ojcem, wszystko czynił to, co usłyszał u Ojca, co widział u Ojca. I nam daje przykład, że tak mamy postępować, jak On postępuje. To Jan nas do tego zachęca. <clears throat> Tak samo Jan mówi nam o tym, żeby Słowo Boże było w naszych sercach, żebyśmy się nim karmili, żeby ono w nas mieszkało, bo dzięki niemu możemy zwyciężyć złego. Ostrzega nas przed miłością do świata. Miłość do świata to jest to, co po prostu zawładnęło ludzi, zawład-, ludźmi, zawładnęło całym tym światem, za czym podąża świat.
Pycha oczu, pożądliwość ciała, pycha życia, pożądliwość ciała i oczu. I można powiedzieć, pod te trzy rzeczy możemy wszystko po prostu podpisać. A Słowo Boże nas naucza, że to wszystko przeminie, ale tylko ten, kto pełni wolę Bożą, będzie trwał na wieki. I możemy zobaczyć, że kto nienawidzi swojego brata, chodzi w ciemności, ale miłość jest cechą, która charakteryzuje tego człowieka, który chodzi w światłości. A więc mogliśmy zobaczyć, że jeżeli miłujemy, to chodzimy w światłości. Jeżeli zachowujemy przykazania Boże, to miłujemy naszego Pana. W liście Jana, trzecim rozdziale, są następujące słowa. Patrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Dlatego świat nie zna, nas nie zna, że Jego nie poznał. Umiłowani, teraz dziećmi Bożymi jesteśmy, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy. Lecz wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. W tych dwóch wierszach Jan zachęca nas i pokazuje nam i wskazuje nam na wielką miłość Ojca. I mówi, zobaczcie, jaką On okazał nam. Już dzisiaj, teraz, gdy narodziliśmy się na nowo, jesteśmy nazwani Jego dziećmi. Jesteśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, jak żyjemy tak, jak nas uczy Jego Słowo. I żyjąc i postępując sprawiedliwie, na pewno to się światu nie podoba, na pewno będziemy przynosić jakieś od świata cierpienia, prześladowania, ale powinniśmy postępować tak, jak nasz Ojciec postępuje. Umiłowani teraz dziećmi Bożymi jesteśmy, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy. I tu jest wspaniała rzecz, że Jan pokazuje nam na taką <clears throat> rzecz, która będzie w przyszłości, że przyjdzie Pan Jezus, że się On objawi i mówi, teraz się nie objawiło, ale gdy przyjdzie Pan Jezus Chrystus, będziemy do Niego podobni. Zobaczcie, bracia i siostry, będziemy mieć podobne ciała, jakie miał Pan Jezus. Uwielbione, wieczne, nieskazitelne, nieśmiertelne. To jest coś wspaniałego. Będziemy do Niego podobni. Ujrzymy Go takim, jakim On jest. Ujrzymy Go w tej chwale, w jakiej On przyjdzie. Jest to wspaniała nadzieja, która nam przyświeca. I w trzecim wierszu Jan mówi, każdy, kto tę nadzieję w nim pokłada, oczyszcza się tak, jak on jest czysty. Każdy, kto popełnia grzech, zakon przestępuje, a grzech jest przestępstwem zakonu.
A wiecie, że się On objawił, aby zgładzić grzechy, a grzechu w nim nie ma. Każdy, kto w nim mieszka, nie grzeszy. Każdy, kto grzeszy, nie widział go, ani go nie poznał. Dzieci, niech was nikt nie zwodzi. Kto postępuje sprawiedliwie, sprawiedliwy jest, jak on jest sprawiedliwy. Kto popełnia grzech, z diabła jest, gdyż diabeł od początku grzeszy. A Syn Boży na to się objawił, aby zniszczyć dzieła diabelskie. Kto z Boga się narodził, grzechu nie popełnia, gdyż posiew Boży jest w nim i nie może grzeszyć, gdyż z Boga się narodził. Potem się poznaje dzieci Boże i dzieci diabelskie. Kto nie postępuje sprawiedliwie, nie jest z Boga, jak też ten, kto nie miłuje swojego brata. I tu w tych słowach może Jan pełen miłości, ale zobaczcie, jakie on tutaj odkrywa wspaniałe sprawy. Gdy się przejrzałem w tym słowie, gdy popatrzyłem w nie, to naprawdę czasami to aż dreszcze biorą mnie. Mówi, Jan mówi o miłości, ale on tu mówi o takim czymś. Dobro, zło, grzech, postępowanie sprawiedliwie. Tu nie ma czegoś pod, pośredniego. I przyjrząc się na wiersz trzeci, co możemy robić, co my jako dzieci powinniśmy robić, gdy mamy tą nadzieję, że spotkamy się z naszym Panem, z Jezusem Chrystusem. I wiersz trzeci nam mówi, oczyszczać się, oczyszczać się, jak On jest czysty. A więc po prostu oczyszczać się, czynić coś, co by się podobało Bogu. Jak się oczyszczać? Dalej Jan wyjaśnia w następnych wierszach. Każdy, kto popełnia grzech, zakon przestępuje. Grzech jest przestępstwem zakonu. W innym przekładzie jest napisane, że grzech jest bezprawiem. Grzech jest bezprawiem. Grzech jest przestępstwem prawa. Przestępujesz prawo. Grzech jest bezprawiem. I tu jest ważne w dzisiejszym czasie, jak mamy się oczyszczać. Ważną rzeczą jest nie grzeszyć, nie przestępować prawa. Żeby nie grzeszyć, to nie przestępować prawo. Jest prawo, to trzeba według niego żyć. Mamy prawo Boże, które jest nam dane. To prawo Boże, które jest w naszych sercach. Duch Święty nam je, jakby powiedzieć, przypomina na każdy czas, jak mamy żyć, jak mamy postępować, tylko mamy być czuli na głos Ducha Świętego. I mamy trwać w tym Bożym Słowie, żeby ono w nas mieszkało. Wtedy to Boże prawo, będziemy nim wypełnieni. I ono będzie pokazywało nam, jak żyć, jak postępować. Poprzez wypełnianie Bożego prawa będziemy czynić to, co się podoba Bogu. Będziemy się oczyszczać. Innymi słowy, nie będziemy grzeszyć. To powinien być styl naszego życia, nie grzeszyć. Postępować według Bożego prawa.
A wiecie, że się On objawił, aby zgładzić grzechy i grzechów w nim nie ma. O kim jest mowa? Widzimy, że mowa jest o Panu Jezusie. Po co przyszedł Pan Jezus? Po co przyszedł Pan Jezus? Jaki był Pan Jezus? Możemy znów popatrzeć się. On się objawił na to, żeby zgładzić grzechy i w nim grzechu nie było. On był sprawiedliwy, On był czysty, On nie czynił grzechu. Jedyny Bóg, człowiek na ziemi, który postępował według Bożego prawa i był czysty. Każdy, kto w nim mieszka, nie grzeszy. Każdy, kto grzeszy, nie widział go ani nie poznał. I tu znów możemy się dowiedzieć w tym wierszu. Każdy, kto w nim mieszka, kto się narodził z Boga, kto ma społeczność z Panem Bogiem, nie grzeszy. A każdy, kto grzeszy, nie widział Pana Jezusa, nie poznał. Mowa tu jest o tym, że po prostu życie w grzechu to jest czas teraźniejszy, że cały czas postępujesz, grzeszysz, grzeszysz, grzeszysz lub nie grzeszysz. To jest styl życia, to jest upodobanie każdego jakiegoś człowieka. I można albo tak żyć, albo inaczej żyć. A tu Jan nas naucza, że jeżeli mamy społeczność z Panem Bogiem, nie grzeszymy, nie żyjemy w grzechu. Może zgrzeszymy, ale to jest co innego. Grzechu nie mamy upodobania. Ten Duch Święty daje nam to, że wiemy, że uczyniliśmy coś złego i możemy przyjść wyznać grzech. Dzieci, niech was nikt nie zwodzi. Kto postępuje sprawiedliwie, sprawiedliwy jest, jak on jest sprawiedliwy. I tutaj Jan znów nas naucza, że jeżeli postępujemy sprawiedliwie, jeżeli postępujesz sprawiedliwie, to możesz mieć tą pewność, że Pan Jezus, Bóg postępuje sprawiedliwie, On jest sprawiedliwy. Jeżeli my tak postępujemy, to jesteśmy Jego dziećmi, to On jest naszym Ojcem, bo my mamy upodobanie w prawu i w postępowaniu sprawiedliwie. Postępować sprawiedliwie to jest postępować według Bożego wzorca, naśladować Pana Jezusa Chrystusa w Jego postępowaniu, bo dowiadujemy się z historii, która mia-, mamy opisaną w Biblii, jak postępował Pan Jezus. Upodabniajmy się do Niego na każdy czas. Postępować sprawiedliwie to żyć według nakazów Bożych, według Jego przykazań, według Jego drogowskazów, według tego słowa, każdego słowa. Możemy mówić słowo, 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 a nie wypełniać go. Ale to jest słowo, które dzisiaj czytamy, które bracia czytają, które, z którego się uczymy. I ważną rzeczą jest każde to słowo wypełniać w swoim życiu. Postępować sprawiedliwie, tak mnie uczy Słowo Boże. A więc będę postępował sprawiedliwie. Nikogo nie oszukam, nikogo nie okłamię, nie zrobię komuś krzywdy, bo wiem, że Pan Jezus nie ma w tym upodobania, że Bóg nie ma w tym upodobania.
Tu żebyśmy zobaczyliśmy, że kto postępuje sprawiedliwie, jest sprawiedliwy i może mieć tą pewność. Ale zobaczmy, co mówi następny wiersz, ósmy. Kto popełnia grzech, z diabła jest, gdyż diabeł od początku grzeszy, a Syn Boży objawił się, aby zniszczyć dzieła diabelskie. Każdy, kto popełnia grzech, z diabła jest, gdyż diabeł od początku grzeszy. Każdy, kto z Boga się narodził, grzechu nie popełnia, gdyż posiew Boży jest w nim i nie może grzeszyć, gdyż z Boga się narodził. Potem poznaje się dzieci Boże, dzieci diabelskie. Kto nie postępuje sprawiedliwie, nie jest z Boga, jak i ten, kto nie miłuje brata swego. Patrząc znów na te wiersze, dowiadujemy się, że Jan tu mówi konkretnie. Grzeszysz, twoim ojcem jest diabeł, jesteś z Boga, jesteś z diabła, jesteś dzieckiem diabelskim. Ale jeżeli narodziłeś się z Boga, nie możesz grzeszyć, bo w tobie mieszka Duch Święty. Ten Duch Święty po prostu pomaga ci żyć według Bożego prawa. A jeśli byś zgrzeszył, On cię napomni i przywoła do tego, że tą sprawę uregulujesz przed Bogiem. I tu w tym miejscu właśnie też jest napisane, że człowiek żyje w grzechu, popełnia grzech. Grzechu nie, kto się z Boga narodził, grzechu nie popełnia, gdyż posiew Boży jest w nim i nie może grzeszyć. Tutaj jest napisane w inny przykład, żyć w grzechu. Nie może żyć w grzechu. I pod tym poznajemy dzieci Boże i dzieci diabelskie. Kto nie miłuje, kto nie postępuje sprawiedliwie, nie jest z Boga. Jak też, kto nie miłuje brata swego. Widzimy z tego miejsca, że cechą rozpoznawczą tego, kto jest Boży, a kto nie jest Boży, jest, kto nie jest dzieckiem diabelskim. To jest ten człowiek, który nie postępuje sprawiedliwie. Gdzie się kocha po prostu w nieprzestrzeganiu prawa, w kłamstwach, w tych różnych złych rzeczach, które są wbrew prawu Bożemu. I drugą cechą rozpoznawczą jest, kto jest dzieckiem diabelskim, to jest ten, kto nie miłuje swojego brata. Nie miłuje swojego brata, nie miłuje drugich ludzi. A jeżeli miłujemy, jeżeli kochamy, to jesteśmy dziećmi Bożymi. I tu Jan dokładnie te sprawy nam przedstawia. Każdy z nas może się przyjrzeć i zobaczyć, jaki jest mój stosunek do bliźniego, do drugich ludzi, jak postępuję, jak zachowuję prawo, czy po prostu to prawo przestrzegam, czy może trochę oszukuję, może kręcę, może coś tam mataczę, a cały świat tak postępuje, dlaczego ty nie masz tak postępować? Też mogę coś robić tak, jak oni postępują, świat za czymś dąży, ja też mogę dążyć, ale czy to jest dobre, czy to jest sprawiedliwe? Myślę, że nie. Bóg nie ma w tym upodobania, Bóg jest sprawiedliwy i Jan, innymi słowy Bóg zachęca nas, żebyśmy tak samo my postępowali.
Przykład jest Kaina, który zabił swojego brata. To jest zły przykład. I widzimy, że tam po prostu było postępowanie niewłaściwe, tam był grzech. Ale co dalej mówi w trzynastym wierszu? Nie dziwcie się, bracia, jeśli was świat nienawidzi. I widzimy, że jeżeli po prostu będziemy postępować uczciwie, sprawiedliwie, to zawsze po prostu będą jakieś problemy w życiu, czy w pracy, czy gdziekolwiek. Kamil mi też opowiada właśnie takie zdarzenie, które miał, zresztą tak jak dużo w życiu, on stara się postępować sprawiedliwie, ale przez to zawsze ma jakieś tam problemy od kierownika, od innych też. Raz po prostu takie zdarzenie z pracy opowiada, był w Bielsku, miał stłuczkę i tak dalej i ci kazali coś ukryć, zataić i tak dalej. A on mówi nie, jak co to zapłacę, poniosę konsekwencje za ten samochód, za to, ale ja nie będę kłamał i piszę fałszywych tam oświadczeń. No i tak się stało, że nic nie zapłacił i po prostu pozytywnie to wpłynęło na jego po prostu ocenę, nie? I myślę, każdy z nas, jeżeli postępujemy sprawiedliwie, może nam się wydawać, że nas ktoś zwolni, wyrzuci i tak dalej, ale nie, bo Bóg jest za nami. Możemy tylko po prostu od ludzi mieć jakieś yy, prześladowania, bo ludzie nie lubią tego, kto postępuje dobrze. My wiemy, że przeszliśmy ze śmierci do żywota, bo miłujemy braci. Kto nie miłuje, pozostaje w śmierci. Następny wiersz, który nas naucza. Skąd możemy wiedzieć, że przeszliśmy śmierci do życia, że mamy życie wieczne, że będziemy z Jezusem Chrystusem? I zobaczmy, że gdzie nie czytamy w Biblii, w Nowym Testamencie to jest miłość, miłość, miłość. Jezus dał nowe przykazanie, abyśmy się wzajemnie miłowali. Każdy list pokazuje nam miłość, miłość dla drugiego, dla innych, dla bliźnich. Tu mówi, miłujmy braci. Przeszliśmy do śmierci do żywota, bo miłujemy braci. Jeżeli miłujemy braci, jeżeli szanujemy jeden drugiego, jeżeli po prostu je, <clears throat> żyjemy w bardzo dobrych relacjach, to jest coś wspaniałego. To wiemy, że po prostu mamy cząstkę żywota wiecznego, że naszą nadzieją jest życie z Panem Jezusem Chrystusem. Ale tu Jan pokazuje znowu w kontrakcie, kto nie miłuje, pozostaje w śmierci. Możesz być chrześcijaninem, możesz chodzić do zboru, możesz nawet przyjąć chrzest, ale jeżeli w twoim sercu jest brak miłości, jest nienawiść, złość, gniew i po prostu takie grzechy, czy złe uczynki ciała, one są ciągłe. To słowo mówi, pozostaje śmierć. Ono konkretnie do nas przemawia. I tu każdy z nas musi się rozsądzić, jak żyje, jak postępuje. Miłuję tego brata, ale nie chcę mieć z nim nic do czynienia. Nie chcę się z nim spotykać, żeby mi zeszedł z drogi, albo ja mu schodzę z drogi. To nie jest miłość. To jest coś innego, a to jest niewłaściwe i powinnym pokutować.
Każdy, kto nienawidzi brata swego, jest zabójcą. A wiecie, że żaden zabójca nie ma w sobie żywota wiecznego. Jakie po prostu są realia Boże, jakie są standardy Boże. Zobaczcie, co mówi nam Słowo Boże. Nienawidzisz brata swego. Nie wystarczy, że złapałeś go, zabiłeś, bo tak było, to wiesz już, że jesteś zabójcą. Ale tu jest nienawiść. Jeżeli nienawidzę brata, siostry czy kogokolwiek, to już Słowo Boże pokazuje, że jestem zabójcą. I pokazuje mi, jeżeli jestem zabójcą, to nie mam życia wiecznego, nie będę żył wiecznie, bo żaden zabójca nie będzie żył w Królestwie Bożym, tam gdzie żyje Pan Jezus Chrystus. A więc musimy patrzeć czujnie, rozsądzać swoje życie, jak mamy żyć, jak postępować. Jeżeli kogoś nienawidzimy, to jest czas, żeby się pojednać, żeby przebaczył jeden drugiemu, żeby uregulować te sprawy brat z bratem i oczywiście przed Bogiem. Wiemy dobrze, że jeżeli nie mamy nieuregulowane sprawy, to nasze modlitwy nie docierają tam do Boga. A nienawiść, złość i wiele innych rzeczy, które są opisane w Biblii, to są grzechami, to są bezprawiem, łamaniem prawa i Bóg nie ma w tym upodobania. Potem poznaliśmy miłość, że On oddał za nas swoje życie i my winniśmy oddawać życie za swoich braci. I znów Jan daje przykład naszego Pana Jezusa Chrystusa. Mówi, ty nie mił, ty miłuj braci. Zobacz, Pan Jezus był gotowy oddać życie swoje za nas. Tak nas umiłował, tak nas ukochał. I On pragnie, żebyśmy my byli razem z Nim tam, gdzie On jest. Jeśli zaś ktoś posiada dobra tego świata, a widzi brata w potrzebie, zamyka przed nim serce swoje, jakże w nim może mieszkać miłość Boża? I tu jest praktyka. I tu jest praktyczny przykład, który nam pokazuje. Bóg mówi do nas konkretnie. Masz dobra tego świata, masz, Bóg ci dał, błogosławił, masz. Widzisz brata w potrzebie i zamykasz przed nim swoje serce, to nie oszukuj się, nie mieszka w tobie żadna miłość Boża. Bo miłość Boża jest cechą Bożą, cechą Boga. Bóg daje, tak samo ty pomóż potrzebie, pomóż bliźniemu. W tobie będzie mieszkała miłość Boża, jeżeli praktycznie widzisz potrzeby jednych drugich. Różne są to potrzeby, są to niekoniecznie potrzeby fizyczne, ale i duchowe, i fizyczne, i różne, które po prostu mają nasi bracia i siostry. Myślę, że po prostu to są nawet i potrzeby, żebyśmy kogoś pojechali i odwiedzić. No i wiele innych rzeczy. Może bracia z kim, <clears throat> siostry z kim chcą porozmawiać, może mają jakieś przeżycia, się pożalić, wspólnie pomodlić. To są też potrzeby i powinniśmy zwracać uwagę na to.
Jeżeli tak będziemy postępować, to możemy powiedzieć, że mieszka w nas miłość Bo- miłość Boża. A jeżeli nie, to nie mówmy, że mieszka w nas miłość Boża. Dzieci, miłujmy nie słowem, o i tu jest pięknie powiedziane, nie słowem, ani językiem, lecz czynem i prawdą. Możemy mówić, miłuję, miłuję, kocham, ale w rzeczywistości jest inaczej. W praktyce po prostu nic nie robię. Jestem zajęty sobą, swoim życiem, swoimi dążeniami i nic mnie innego nie interesuje. Może po prostu mam te dobra, może mam ponad miarę, robię z tym, co potrzeba, może gdzieś gromadzę, ale czy gromadzę w skarbcu niebieskim, czy po prostu moja miłość jest oparta na czynie i prawdzie. Potem poznajemy, żeśmy z prawdy i uspokoimy przed Nim swoje serca, że jeśli by oskarżało nas serce nasze, Bóg jest większy niż serce nasze i wie wszystko. Umiłowani, jeśli serce nas nie oskarża, możemy śmiało stanąć przed Bogiem. Zobaczcie, to Jan konkretnie daje wskazówki. Jeżeli postępujesz, masz nadzieję na życie wieczne, masz nadzieję, że spotkasz się z Jezusem Chrystusem, postępujesz sprawiedliwie, tak jak Bóg sprawiedliwie postępuje, oczyszczasz siebie, zachowujesz się w tym świecie pełnym kłamstwa, nienawiści i zła, tak jak Pan tego chce. Nie czynisz bezprawia, miłujesz swojego brata, siostrę, miłujesz przyjaciół i innych, jak ten Samarytanin. Wtedy serce, serce człowieka nie oskarża. I Bóg mówi, możemy śmiało stanąć przed Bogiem. Nie możemy po prostu przeżywać, jak jest ze mną. Będę zbawiony, czy nie będę zbawiony. Narodziłeś się na nowo, Bóg jest twoim Ojcem, sprawiedliwie postępujesz, wierzysz w Jezusa Chrystusa, Jego dzieło na krzyżu, Jego zmartwychwstanie, życie wieczne. Jesteś dzieckiem Bożym, postępujesz tak, jak On postępuje, to serce nie oskarża, Duch Święty nie oskarża. Można śmiało stanąć przed Bogiem. Tu widzimy, że Bóg jest większy niż nasze serce i Bóg wie wszystko. <clears throat> I otrzymawszy od Niego, a, i otrzymamy od Niego o cokolwiek prosić będziemy, gdyż przykazań Jego przestrzegamy i czynimy to, co jest miłe przed obliczem Jego. No i ten wiersz też nas zachęca do tego, <clears throat> że jeżeli czynimy to, co jest miłe przed obliczem Bożym, jeżeli przestrzegamy Jego przykazań, to możemy przyjść przed obliczem naszego Boga i prosić o cokolwiek będziemy, to otrzymamy od Niego. Bóg jest gotów dawać i odpowiadać na nasze prośby. A to jest przykazanie Jego, abyście się, abyśmy wierzyli w imię Syna Jego, Jezusa Chrystusa, i miłowali się wzajemnie, jak nam przykazał. I znów Jan pokazuje na dwa przykazania. Z tego wiersza widzimy dwa przykazania. Pierwsze to mamy wierzyć w imię Jezus, Syna Jego, Jezusa Chrystusa. I drugie, miłować się wzajemnie, jak nam przykazał. I Można powiedzieć, to są proste słowa, ale to są takie konkretne słowa, że mamy wierzyć w Jezusa Chrystusa, po co On przyszedł na ziemię, co On uczynił, po co zmarł, co się stało na Golgocie, że On żyje, że On zmartwychwstał, że On jest w niebie, że On nam posłał Ducha Świętego, że On teraz przebywa w nas poprzez Ducha Świętego, że On nas oczekuje tam w niebie, że się z Nim spotkamy. To jest wierzyć w Jezusa Chrystusa, że będziemy do Niego podobni, że ujrzymy Go twarzą w twarz. A drugie przykazanie znów, zobaczcie, miłować się wzajemnie. I ciągle miłość, miłość, relacje, to są relacje. Możemy różne rzeczy czynić, nawet cuda, a jeżeli nie będzie w nas relacji i miłości, owoców, to nic nam to nie pomoże, bo Pan Jezus powiedział, idźcie ode mnie, ode mnie, wy, którzy czynicie nieprawość, złość, łamiecie prawo. Pan Jezus pragnie, żeby w nas były owoce, żeby w nas było to, co jest dobre, co jest właściwe, a to jest miłość. Każdy z nas może sobie też zadać pytania, patrząc na ten rozdział i zobaczyć, jakie jest moje życie, jakie postępowanie, jak żyję na tym świecie. Czy upodabniam się do swojego Pana Jezusa Chrystusa, czy pragnę się z Nim spotkać, jak się oczyszczam w swoim życiu. Czy czynię grzech, czy czynię bezprawie? Czyim jestem dzieckiem? Czy dzieckiem Bożym, czy dzieckiem diabelskim? Tu chodzi właśnie o to, bo jeszcze w drugim rozdziale Jana jest napisane, kto zgrzeszy, a więc popełni jakiś grzech od czasu do czasu, ten może przyjść przed oblicze Boże i prosić o przebaczenie, a Bóg wierny, sprawiedliwy odpuści grzechy i będziemy znów pojednani przed Bogiem. Ale tu w liście Jana w trzecim rozdziale pisze, grzeszy, ciągle żyje grzechu. Ten grzech jest stylem jego, on ma upodobanie w grzechu. I w tej sytuacji Jan nazywa tych ludzi, którzy żyją w grzechu, dziećmi diabelskimi. A dziećmi Bożymi ci, którzy żyją według sprawiedliwości, postępują sprawiedliwie jak On. Czy postępuje sprawiedliwie? Jak żyjesz? Zobaczcie, ile uczy nas to Boże Słowo. Wszystkich zachęcam jeszcze, żebyśmy w domu jeszcze raz przeczytali ten list, ten rozdział i jeszcze raz zobaczyli, co ja mogę zastosować w życiu do siebie. Jak, Panie Jezu, chcesz żyć, żebym ja, jak chcesz, żebym ja żył tutaj na ziemi? Co mam jeszcze zrobić? Myślę, że najważniejszą rzeczą to jest przestrzeganie Bożego prawa. Pomimo tego, że ludziom się to nie podoba, że ludzie po prostu będą nas nienawidzić i nam to wytykać, ale my mamy żyć według prawa Bożego. Postępować sprawiedliwie, tak jak Pan Jezus. Niech Pan Bóg dopomoże nam w tym, żebyśmy na każdym miejscu byli tu na ziemi i reprezentowali naszego Pana, z którym się spotkamy. Amen.